Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym filmie, w pierwszym vlogu z Dominikany. Słuchajcie, u nas już jest 14, jesteśmy już po śniadanku, po lunchu, za chwileczkę ja dołączę do całej ekipy na basen, na plażę. Zanim jeszcze zacznę ten film, to chcę wam powiedzieć, ponieważ dostałam od was bardzo dużo wiadomości na Instagramie: Ewa, czemu nie ma vlogów? Dlaczego w ogóle nie nagrywasz i tak dalej. Słuchajcie, naprawdę bardzo chciałam tu pierwsze dni po prostu tak naładować baterię, odpocząć i nie biegać z kamerą. Na pewno będą vlogi z Dominikany, kochani, my jesteśmy tutaj 12 dni, także obiecuję wam, że filmy się jeszcze pojawią, ale po prostu potrzebowałam takiego, wiecie, po vlogmasie szczególnie, takich po prostu kilku dni bez kamery. Zresztą spędzamy tutaj tak cudownie czas, naprawdę, tak rodzinnie, fajnie i po prostu też chcieliśmy się tym cieszyć. Dzisiaj, słuchajcie, mamy takie delikatne załamanie pogody, są chmury, jest bardzo ciepło, ale jest zachmurzone niebo. W nocy w ogóle padał deszcz i była burza i to trochę pokrzyżowało moje dzisiejsze plany, ponieważ namówiłam Jurija i bardzo chciałam, żebyśmy dzisiaj poszli na parasailing. Byłam z Angeliką na Cyprze na parasailingu. Nie ma co prawda z tego materiału, ponieważ karta od GoPro była niesformatowana i ten materiał się nie zapisał, ale było naprawdę super, to było bardzo fajne przeżycie i Juri mi obiecał, mimo tego, że on się trochę boi wysokości, że pójdziemy tutaj razem, natomiast no nie wiem, czy to się dzisiaj uda, zobaczymy. Pierwszy raz od tych kilku dni, które tutaj jesteśmy, jest tak zachmurzone niebo, ale pogoda tutaj się naprawdę bardzo szybko zmienia, więc wydaje mi się, że jeszcze dzisiaj wyjdzie słonko. Dobra, musiałam wejść do środka, słuchajcie, bo tak wieje, naprawdę jest bardzo wietrznie dzisiaj. Kochani, nie będę dużo gadać, zapraszam was do oglądania tego filmu. Zobaczcie, wyszliśmy sobie, hola, kawałeczek od naszego hotelu, tak żeby zobaczyć w ogóle, co tutaj się <laughs> dzieje dookoła.
Hola, buenas.
I napotkaliśmy na prawdziwego bambusa.
Jesteśmy na terenie resortu cały czas. Kurde, rosnące pierwszy raz widzę takiego bambusa, takiego...
Ja też pierwszy raz widzę takiego dużego.
A Ewa cały czas myśli, że wszędzie jest pacza.
No bo tam było napisane, że jest Pacha Disco. Mówię ci, że to tu.
Jeszcze.
Tutaj w ogóle po pierwsze, wszyscy są uśmiechnięci, słuchają super muzyki, mimo tego, że jest bieda.
Prawie. Ktoś powiedział, bo oni liczą na wasze pieniądze.
No i liczą, słuchajcie, wiecie, że...
No i dobrze, i dajemy im napiwki. Riu Party. Party?
Party?
Party. <laughs> A wszystko jest zamknięte niestety. Znaczy to jest taka godzina mysza, no.
Nie, wiesz co, bo to generalnie hotele Riu chyba są 2 albo 3 i to jest 4 i to jest tak, że tutaj odbywają się imprezy wszystkich hoteli i jest busik, który wozi ludzi z hotelu do hotelu, ale przez Pandemia niestety jest zamknięte to.
COVID? 4. Super. Super. Wszystko, no. Niestety. Dobra, lecimy.
Then you starting here.
Uczymy się cygara palić. Pan nas w ogóle tu, słuchajcie, zgarnął z ulicy.
Ese es de cereza.
<laughs>
Y ella, uno para ti, tú. ¿Cómo te llamas?
Trochę się stresuję.
Ewa.
Me llamo Ewa.
Ewa.
Eva. Let me give you a little bit mama Juanas for you.
Tym się nie zaciągasz.
Podoba mi się tutaj.
Hay que comprar un litro de vino para preparar esa mama Juana ahora.
O matko, co to jest? What is this?
Vinieron varios clientes aquí, ejemplo, que se bebió apretado con ellos.
Oh my god.
Yes, this is for you. Salud.
Salut.
And you? Salut.
Salut.
Salud. This is a more like a traditional drink. You know, this bottle teach people how they
Good.
Yeah.
play.
Mega fajnie, że tu przyszliśmy. Nigdy nie byłam w takim miejscu. Zwiedziliśmy trochę tutaj <laughs> okolicy. Wiesz co, ten pan właśnie powiedział nam, że już tak długo nie byli zamknięci. Powiedział mi, że 5 miesięcy.
Tak.
Że teraz dla nich każdy klient i każdy człowiek, który przyjdzie, jest po prostu na wagę złota. I co prawda przeokrutnie nam wciskał to wszystko, żebyśmy od razu kupowali, ale wrócimy tutaj i kupimy.
Dominikana jest za kobietami.
<laughs> Komuś kokoska.
Cieszy się jak głupie do sera.
Cieszę się, bo tak fajnie pada. Ja w ogóle uwielbiam, jak jest tak cieplutko i pada, co?
Super jest, co? No.
Taki ciepły letni deszcz, ale zobacz, Juri, tam się już chyba rozpogadza. Zobacz, jakie jest piękne niebo.
Tak, no. Buenas.
Hola.
Hola.
Ola! <laughs> Ała, Jezu, Jura!
A, chodź.
Fala challenge, czas start.
Strój kąpielowy numer 7081.
To jest 15 tutaj.
Okej.
Dzień dobry kochani, witam się z wami już w kolejnym dniu. To znaczy w sumie to się z wami witamy razem. Idziemy właśnie na plażę, jest bardzo wcześnie, w sumie cała nasza ekipa jest już na śniadaniu. Oprócz nas, ponieważ no chcieliśmy zrobić fajne ujęcia, jak jeszcze nikogo nie ma, z drona, GoPro i tak dalej. Ja też potrzebuję kilku ujęć do mojego intro, ale dzisiaj jest pogoda. Jest to jest po prostu, słuchajcie, bezchmurne niebo, a wczoraj, mimo tego, że było tak, wiesz, so-so, to ja i tak sobie zjarałam ramiona, trzeba uważać.
Później było super.
Juri w ogóle jest bidulek cały czerwony, już mu skóra schodzi. Wiecie jak jest. Ja w ogóle jestem tak oczarowana Dominikaną, słuchajcie, że naprawdę też bym tutaj chciała zostać.
Ja bym tutaj chciał zostać.
Przepiękne miejsce, przecudowni ludzie, uważaj muszę.
Może nie wracajmy.
Wchodzimy właśnie na naszą hotelową plażę. Zobaczcie, jak to naprawdę cudnie wygląda. Kolor wody, no coś niesamowitego, serio. Ale dzisiaj są duże fale faktycznie.
El Ni seré el último, pero sé que lo gozaré. Pa' serte sincero, un
No sami przyznajcie, że to naprawdę robi wrażenie. Zrobiliśmy dla drona takie małe pole startu, a wy spójrzcie na te kolorki. Dzisiaj to widać na maksa, ponieważ nie ma ani jednej chmurki. No dobra, to teraz możemy iść na śniadanko, a potem dzisiaj basenik albo plaża. Ja, słuchajcie, na tym wyjeździe naprawdę tak trzymam zdrowe jedzenie, tak trzymam dietę. No, jestem z siebie bardzo dumna, bo naprawdę jest po prostu tutaj łatwo to osiągnąć.
Tak.
Są przepyszne warzywa, codziennie tu jem jajko i awokado i pomidor. Wiecie, że mi się jeszcze nie znudziło?
Że awokado tutaj zupełnie inaczej smakuje.
Nic. Awokado tutaj smakuje po prostu wow. Przyszliśmy na sekundę do pokoju po śniadaniu się ogarnąć. Juri jest na balkonie, <laughs> Adrian myje zęby u nas. A ja, słuchajcie, mam dla Jurija prezent z okazji jego urodzin. Co prawda jego urodziny są 13 lutego. On już ode mnie dostał telefon. On chyba wie, że ja coś mam, ale nie ma pojęcia co. I za chwileczkę mu to damy.
Ja?
Mhm, tak kupiłam dla ciebie.
Co? Krem kupiłeś do opalania?
<laughs> Z okazji urodzin. Czekaj, proszę, proszę, proszę.
Ja mam urodziny, Ewa, wiesz kiedy?
Wiesz, że nie wiem. Wstyd.
Ziajka, emulsja wodoodporna dla dzieci SPF 25.
Kiedy masz urodziny? Nie, kiedy ty masz urodziny?
Ochrona średnia.
Pamiętam.
Na świętej Agnieszki.
Aha. Że mu się bardzo podobały. No, ty też ładnie wyglądasz.
Ale ja nie lubię chodzić w okularach, wiesz? Te każde okulary, które miałem, takie wiesz, w przystępnych cenach bardzo.
Dawaj, dziecko.
Miałem raz na sobie i później już pięknie.
Idziemy. Idziemy, chodź ze mną. Co ty tu robisz?
Siedzę.
100 lat, 100 lat.
Mam dla ciebie prezent.
Ja cię kręcę.
A wiesz, jaki kupiłam? Powiem ci.
Jak?
Kupowała je Zola, bo ja nie miałam się jak rozdzielić z tobą. Cały czas byliśmy razem.
No.
A ten sklep jest obok Twinkle. Kupiła je Zola. Zawiozła je do Twinkle.
Jaka to jest marka?
To Dior.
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 Christian Dior.
Krystian.
A ten, słyszysz?
Krzysiek. <laughs> Krzysiek.
Krzysiek Dior. Kupiła je Zola, zostawiła je w Twinkle Candle.
No.
Zola wyleciała, więc już jej nie było.
A ty mówiłaś o tych majtkach.
A ja mówię do Jury tak, Juri, muszę natychmiast jechać do Twinkle, bo Zola mi tam zostawiła majtki od kostiumu i ja wzięłam majtki inne z domu, takich, których ty nie widziałeś i ci jeszcze je pokazałam w samochodzie.
Tak?
A nie pamiętasz?
A wiesz, że...
Nie. A ja w ogóle nie skumałem, co ty?
Tylko wiesz co, zamówiłam oryginalne Diora etui i nie doszło, więc masz do odbioru, jak wrócimy. Cieszysz się?
Jestem bardzo ucieszony. Jakie mam prezenty, słuchajcie.
No.
Tak, okulary Diora, portfel...
<laughs> Adriana, jeszcze ja ci nie dałem.
A wiesz, że Christian...
<laughs> Olejek do opalania. Ziaja, słuchaj,
Ziaja.
Jaja.
całą wpłatę na to dałem.
Louis Christian Ziaja.
Wiesz, że Christian Dior był bliskim przyjacielem Cristobala Balenciagi? I Balenciaga pożyczył mu pierwszy hajs na butik.
O kurczę.
Znaczy pierwszy hajs.
Tak?
Pożyczył mu hajs na pierwszy butik Diora.
O kurde.
W Hiszpanii chyba.
Ale super.
Nieźle.
A w końcu mam moje, to są black tie. To jest black tie.
Ale ładnie wyglądasz w nich bardzo.
One są piękne, co?
No.
Dziękuję ci, kochanie. Bardzo ci dziękuję.
Dobra, lecimy na basenik, kochani. Zamówiłam chłopakom prosecco. Oni poszli po piwo i powiedzieli, że koniec tego. To musi być jakiś...
W końcu coś męskiego, tak?
W końcu coś męskiego przynieśliśmy.
Nawet kelner powiedział salut!
<laughs> Salute.
Nie odetchnął.
Zobaczcie, jaki tu jest widok w ogóle piękny.
Do basenu?
Dzisiaj sprawdzamy nowy basen. Zawsze jesteśmy tam. Dzisiaj stwierdziliśmy, że spróbujemy czegoś nowego. Dobra, jedziemy. 3, 4!
Metr skakał?
No kurwa! O Jezu, ale zaryłam nogą!
Bajla, bajla!
Kochani, idę na aquaerobik. Jak chłopaki przyjdą, to do mnie dołącz. Dobra.
Każda ma oczy z głębią koloru.
Właśnie się zastanawiamy z Angeliką, kto im taką muzykę ściągnął. Skąd to nie wiedzą, bo to nie są jakieś takie super popularne piosenki. Ja też pierwszy raz to słyszałam. Nie wiemy. <laughs> A tu w ogóle też jest bardzo mało Polaków. Tu jest więcej Niemców, na przykład Anglików, Amerykanów. Tak, tak. Dwie pary są jeszcze oprócz nas, Polaków.
Lubię ten kawałek.
O, mam nagrane, że lubi disco
Może on to puszczał.
Uważam, że
polo.
Chciałem, że on kiedyś troszeczkę popił i na swojej imprezie puścił tą piosenkę.
<laughs> Jak to brzmi.
Bo ja lubię tą piosenkę ogólnie, naprawdę, ona jest spoko moim zdaniem. Ona nie jest takim typowym disco polo.
Lubisz? Ona by tak chciała? Na Dominikanie?
<laughs>
<laughs> Adrian, zatańczysz.
Co tam jeszcze było? Na początku?
Wszystko było, nawet jakieś takie mega nieznane.
Przeobrażam się w Juriego.
Adrian, ja tak samo.
Odważasz się?
Ja chcę powiedzieć, że ja też to tańczyłam w klubie.
To <laughs> wszyscy to tańczyliśmy, Szarlotka
No wiesz.
Angelika występowała w teledysku, znajdźcie ją.
też tańczyła.
Jury, nie mów tak, bo ludzie będą szukać.
Jeden szocik, dwa szociki i już wiesz.
Ale jestem czerwona, o Boże.
U nas na horyzoncie kokaina, a nie feta.
Zobacz. Kochani, my właśnie wróciliśmy z kolacji. To był naprawdę super dzień. Dzisiaj mieliśmy taki dzień odpoczynku. Dzisiaj sobie chillowaliśmy na basenie. Zjedliśmy sobie wspólnie kolację w super restauracji włoskiej i generalnie tak bardzo miło i rodzinnie spędziliśmy czas. Słuchajcie, jutro jedziemy na naszą pierwszą wycieczkę i nie będzie to też ostatnia wycieczka. Jutro zwiedzamy wyspę Saona, płyniemy tam motorówką, także będzie na pewno bardzo ciekawie, będziemy dla Was nagrywać. Planujemy też, słuchajcie, wypożyczyć kłady i zwiedzić tutaj kilka takich miejsc dookoła w Punta Canie, które są niedaleko. Ja za chwileczkę, słuchajcie, siadam do montażu tego filmu, Jury już zasypia. Dzisiaj po prostu było bardzo intensywne słońce i wydaje mi się, że wszystkim nam to dało we znaki i jesteśmy po prostu dzisiaj tacy, wiecie, delikatnie śnięci. Niemniej jednak mam nadzieję, że ten vlog, pierwszy vlog z Dominikany Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać, czy ujęcia z drona Wam się podobały. Ja się bardzo starałam, żeby wszystko było pięknie. Żegnam się teraz z Wami, bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście ten film. Dziękuję Wam też za wyrozumiałość, bo chyba jeszcze odkąd założyłam kanał, to się tak nie zdarzyło, żebym tak długo nie dała żadnego filmu. Także bardzo Wam dziękuję za wyrozumiałość, całuję Was mocno i kochani, widzimy się już w kolejnym odcinku. Myślę, że bardzo ciekawym i już się nie mogę doczekać jutrzejszego dnia, ale pobudka jest dosyć wcześnie, bo 7 rano już jest po nas transport, także ja sama zaraz szybko domontuję tego vloga i kładę się spać, a Wam życzę cudownego dnia i całuję Was, kochani, buziaki.